Chciałaś być taką rusałką trochę, prawda?
Chciałam trochę, tak.
Romantyczną, zwiewną.
Tak, tylko nie taką z ringa.
No to dobra, to zobaczmy, czy udało się nam to osiągnąć.
Wiesz. <laughs> Dobra, zamykam oczy, zamykam oczy, poprawię się.
Uwaga.
No jestem rusałką, ale z bufetem.
Tak, tak. Jesteś.
Rusałka z bufetem. Sam bym na to nie wpadł.
Ale zobacz, tutaj też masz tą...
Też jest talia bardzo piękna.
Zobacz, jaka tu jest talia.
Tak.
Pięknie podkreślona, tutaj bioderka wychodzą, nie?
Podtrzymują te fiszbiny. I to nie jest niewygodne, absolutnie. Jest urocza. Jest na pewno inna.
W tej glamour była pewna siebie, była taka z pazurem, a nagle w tej sukni widzimy takie dziewczęce, łagodne, życzliwe oblicze panny młodej. I to jest piękne.
Było glam, teraz jest łąka.
Zupełnie co innego.
Łąka pełna kwiatów.
Łąka, delikatność, romantyzm, zwiewność.
Leciutka, piękna.
Romantyczna.
Ojej, bardzo.
Romantycznie.
Taka delikatna.
Za delikatna.
Prawdziwa, romantyczna rusałka.
Dobrze obdarzona przez naturę.
Tak. <laughs> Tego się nie da ukryć.
Miałabym poważne obawy, że jak zaczną się wielkie harce i swawole na parkiecie, żeby coś nam tam nie wyskoczyło. Ta suknia nie ma jednej rzeczy.
O.
Nie ma pazura, którego masz. Tamta miała pazur.
Tamta miała pazur.
Ja myślę, że za spokojna jak na jej charakter.
Trudno się nie zgodzić, że w tej sukience czegoś brakuje Karolinie. No.
A ty, Karola?
Przy takiej elegancji Francji, jak na początku była pierwsza, to przy niej pasuje ta biel. A przy takiej sukience raczej bym była za czymś opalizującym, tak jak ten róż.
Tutaj trzeba ewidentnie pokazać coś jeszcze. Trzeba je po prostu zachwycić, zarówno je, jak i Karolinę.
Ostatnia szansa.
Różowa księżniczka.
To może być to.
Klasyk. Kto nie chce zostać w tym dniu księżniczką? Postawiliśmy na różową księżniczkę. Co ty na to?
Chcecie mnie zabić? <laughs> Szok. A jak duża w niej będę na dole? Czy będzie się dało ją okiełznać? Ludzie nie będą mi wpadać?
Oczywiście, że tak.
Wszystko się da.
Ale kolor piękny, tu aplikacja piękna, tu jest pięknie.
Jeżeli z tą sukienką nie wyjdzie, to ja zmieniam zawód. I tyle.
Patrz.
Raz, dwa, trzy.
Hop.
Boję się otworzyć oczy.
3, 2.
O jest. O Boże. Ona do mnie przemówiła. <laughs> Nie mogę tego powiedzieć. O, nie mam słów. Zajebista.
Wiedziałem, że ta sukienka jej się spodoba. Ale że aż tak?